Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, sołtysi, dyrektorzy szkół i goście, którzy są obecni na tej sali. Tak się składa, że 2 lata za nami. I też tak się obiegowo gdzieś otarło, że w tej gminie to się nic nie robi. Ja pozwoliłem zatem dzisiaj przedłożyć Państwu, wszystkim tu obecnym, taką zbiorczą informację o wykonanych zadaniach w różnych obszarach. Być może, że niektóre drobne przedsięwzięcia zostaną może pominięte. I może tak od najgrubszych spraw. Inwestycje. W 2011 roku remont drogi w Tarnawie Małej. Kwota 978 628 zł, w tym dotacja 384 571 zł. Zabezpieczenie wąwozu lessowego w Załapczu na drodze gminnej. Koszt całkowity 400 334 zł, w tym dotacja 150 tysięcy zł z MSWiA ówczesnego. Remont drogi powiatowej w Gaju Czernięcińskim, zadanie wspólne z powiatem. Środki całościowe 212, zadania, środki gminne 106 tysięcy. Remont dróg gminy Demulsjo 209 485 zł. Oświetlenie hybrydowe 3 125 124 zł, dotacja 2 698 171 zł. Budowa kanalizacji sanitarnej i deszczowej w Turobinie i Przedmieściu w 2011, koszt tego etapu 4 361 780 zł. Remont oczyszczalni ścieków 202 096 zł. Odwiert studni na hydroforni w Żurawiu 53 tysiące. Załadunek, podjęcie, załadunek, transport do poszczególnych sołectw i rozładunek około 2200 płyt ze składu buraszanego w Żabnie, to koszt całkowity 65 190 zł. Zakup samochodu strażackiego Ford dla jednostki OSP w Turobinie 123 900 zł, w tym dotacja 50 tysięcy złotych. Chciałbym jeszcze ogółem środki całości inwestycji w 2011 roku 9 731 539 zł, środki własne 6 342 737 zł, dotacje 3 388 742 zł. Nie czytam po przecinku cyfr, ale chciałbym jeszcze dodać, że w 2011 roku zorganizowaliśmy zbiórkę elektrośmieci. Łącznie zostało zebranych z terenu gminy 38 ton.
Koszt całkowity tego przedsięwzięcia 7300 zł. 2012 rok. Budowa odkrytych trybun na stadionie w Turobinie 100 847 zł, w tym dotacja 54 tysiące zł. Remont ciągu dróg gminnych w Zagrobiu 852 306 zł, w tym dotacja 255 691 zł. Modernizacja drogi gminnej w Żurawniu 164 149 zł, dotacja 70 tysięcy. Remont drogi wojewódzkiej w Turobinie, koszt całkowity zadania 878 134 zł, w tym udział gminy 172 tysiące złotych. Remont drogi powiatowej w Zabłociu. Koszt zadania 247 339 zł tysięcy, udział gminy 123 699 zł. Remont mostu w Czernięcinie Poduchownym 256 206 zł. Wymiana instalacji CO i budowa wentylacji w budynku Urzędu Gminy 123 456 zł. Remont kontenerów mieszkalnych nr 2 i 3 w Turobinie 30 313 zł. Zakup koparko-ładowarki 215 988 zł. Informatyzacja urzędu w ramach RUP Lubelszczyzny 94 176 zł. Środki własne 14 126 zł. Wymiana 16 komputerów oraz oprogramowania, zainstalowanie hotspota. Dodatkowo zakup urządzeń wielofunkcyjnych i skanerów 80 050 zł. Środki ogółem w 2012 roku. Ogółem wydatkowano na inwestycje 2 962 978 zł, środki własne 1 673 403 zł, dotacje 1 289 574 zł. W własnym zakresie, proszę Państwa, tą naszą ekipą, którą żeśmy w jakiś sposób reaktywowali, doposażyli i doposażamy etapowo sprzęt. Wykonaliśmy malowania wszystkich pomieszczeń budynku Urzędu Gminy, szpachlowanie, układanie płytek, paneli podłogowych. Podobnie zostały pomalowane pomieszczenia i również otworzone do eksploatacji pomieszczenia po byłym komisariacie, obecnie siedziba GOPS-u. Dokonaliśmy własnymi siłami wycinki drzew oraz oczyszczenie, sprzątanie rowów przy drogach gminnych, wycinki drzew, chcę powiedzieć, pod drogę gminną, tą schetynówkę w kierunku cmentarza i Wymalowaliśmy część budynku ośrodka zdrowia, parter, dokonaliśmy wymiany instalacji elektrycznej, łącznie to na około 12 tysięcy złotych. Cóż więcej, układaliśmy, poprawialiśmy chodniki w Turobinie oraz na przystankach w Hucie Turobińskiej, Czernięcinie, Tarnawie, wykonanie wiat przystankowych w Tarnawie Dużej. To tak dla zobrazowania ta koparka, którąśmy nabyli w 2012 roku. Odśnieżanie dróg gminnych. Mówimy o kosztach, które ponieśliśmy z tytułu, powiedzmy sobie, tych eksploatacji. Ilość przepracowanych godzin przy drogach gminnych to prawie 31 godzin przy odśnieżaniu. Prace na drogach gminnych 262 godziny. Nie mówię o kwotach, bo nie trudno będzie przeliczyć, tam w tej informacji są. Awarie na wodociągach gminnych 33 godziny. Kopanie rowu w Olszance 27, kopanie rowu w Tarnawie 26 godzin. Usługi wynajem, mieliśmy takowe 5,5 godziny. Łącznie 400 godzin na łączną kwotę 59 176 zł.
Gdybyśmy chcieli wynająć.
Gdybyśmy chcieli wynająć. Godzina pracy koparki 147 zł 60 groszy brutto. W ramach Funduszu Sołeckiego, proszę Państwa, w 2011 roku wyposażenie zakupiono świetlicy wiejskiej i remont w Rokitowiu 6985 zł. Modernizacja parku przy remizie OSP oraz zakup przenośni krzesełek na stadion Turobin 19 941 zł. Tokary, wymiana pokrycia dachowego, Wólka Czernięcińska, wymiana pokrycia dachowego i drzwi wejściowych, Zabłocie, stolarka okienna, wymiana instalacji elektrycznych, wymiana bramy garażowej, wykonanie ławek drewnianych. Żurawie, odwodnienie budynku remizy, Guzówka Kolonia, stolarka okienna, Huta Turobińska, stolarka okienna, Nowa Wieś, stolarka okienna, Tarnawa Duża, wymiana podłogi, Żabno, wymiana pokrycia dachowego wraz z utylizacją i utrzymaniem utylizacją z azbestu i utrzymaniem czystości. 96 829 zł te przedsięwzięcia nas kosztowały. Pogłębiano również rowów. Czernięcin Podopowny, Olszanka, Tokary, Turobin, Załawczy, Żurawie. Koszt całkowity 30 316 zł. 2011-2012 zakup materiałów kamiennych, czyli tłuczeń, łącznie 283 013 zł. Zakup wiat przystankowych 11 tysięcy, dotyczy to Czernięcin Główny, Tarnawa Mała, Nowa Wieś, 11 500 zł. Jeżeli chodzi o Fundusz Sołecki, w tym przedziale łącznie 448 585 zł.
W zakresie oświaty, a tutaj była dzisiaj dyskusja, to warto sobie jeszcze jakby tą cyfrę utrwalić. W 2011 roku dotacja gminy do subwencji oświatowej wynosiła 1 577 549 zł. W 2012 roku także do subwencja wynosiła 1 451 334 zł. Co w zakresie oświaty dodatkowo było realizowane? Otóż nauka pływania dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów z terenu całej gminy. Program był współfinansowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. Koszt całkowity 24 476 zł. Udział środka wsparcia 12 238. Dotyczyło to szkół w Czernięcinie, w Turobinie, jeżeli chodzi o Czernięcin, 80 uczniów, szkoła podstawowa w Turobinie około 100 uczniów, szkoła podstawowa w Gródkach 50 osób, gimnazjum w Turobinie około 50. Nauka była na pływalni w Janowie. W zakresie kultury zorganizowano i wpisano zostały do kalendarza wydarzeń kulturalnych gminy dożynki parafialne, obchody Święta Patriotycznego 3 maja i 11 listopada, Święto Kobiet. W 2011 roku poświęcono, odsłonięto pamiątkową tablicę ku czci świętej pamięci generała brygady Zygmunta Szumowskiego, naszego krajana. Zorganizowano integracyjne spotkania andrzejkowe, kolędowanie pod chmurką po raz pierwszy. Odbyły się w 2012 spotkania opłatkowe z KGW z terenu gminy. Zorganizowano bal karnawałowy dla dzieci i młodzieży. Podjęto projekt Decydujmy Razem, w ramach którego dokonano rekrutacji zespołu partycypacyjnego i sfinalizowano podjęciem stosownych działań, uchwał programu. Na finale zostało to zwieńczone uchwałą Rady Gminy. Powołano gminny zespół śpiewczy. W Szkole Podstawowej w Czernięcinie we współpracy z Agencją Rynku Rolnego zorganizowano podsumowanie akcji Szklanka Mleka w Szkole, gdzie m.in. zasłużonym rolnikom z gminy wręczono medale zasłużony dla rolnictwa. Zorganizowano obchody Dnia Działacza Kultury, na którym wręczono odznaczenia zasłużone dla kultury polskiej, rozstrzygnięto konkurs talentów, zorganizowano wystawę prac malarskich Henryka Tomaszka i rękodzieła ludowego Alfredy Zdybel. Zorganizowano promujące gminę spotkanie z goszczącymi w Lublinie w ramach 24. Światowego Kongresu Federacji Łąkarskiej, spotkanie z naukowcami z całego świata, którzy gościli u nas w gminie, zwiedzali Turobin i kościół między innymi również. Zorganizowano wyjazd zespołu śpiewczego z Gródek na przegląd piosenki partyzanckiej. Zorganizowano wyjazd na spotkanie Kobiety zmieniają świat. Warsztaty plastyczne dla uczniów szkół podstawowych z terenu gminy.
Został przeprowadzony konkurs na najpiękniejszy ogród w gminie, którego wyniki ogłoszonej zwycięzcom wręczono nagrody na dożynkach gminno-parafialnych. 13 pracowników Urzędu Gminy 11 listopada zostało odznaczonych przez prezydenta medalem za zasługi za długoletnią służbę. Parom obchodzącym jubileusz 50-lecia jest to cykliczna, powtarzalna impreza, którą organizujemy wspólnie z Radą. Zorganizowano spotkanie, wręczono medale za długoletnie pożycie małżeńskie, które to odznaczenie przyznaje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. I już kończąc, w ramach profilaktyki zorganizowano w 2011 roku 7 różnych działań, które miały na celu przede wszystkim bezpieczeństwo, profilaktykę, jeżeli chodzi o uzależnienia, poprzez i udział w tych działaniach, wyjazdy w ramach w 2012 roku ferie, wyjazd dzieci na lodowisko. Wyposażono dwa lodowiska, czyli zostały w sołectwach dwa lodowiska doposażone, jeżeli chodzi o folię. Mam na uwadze Rokitów w Żurawie bodajże. W czasie ostatniego kolędowania pod chmurką w ramach tej profilaktyki Jesteśmy Widoczni zakupiono 500 opasek odblaskowych w celu poprawy bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Część została, zdecydowana większość została rozdysponowana w czasie kolędowania, ale pozostała ilość zostały rozdysponowane w parafii. Wiem, że w Czernięcinie po nabożeństwach zostały to z wielkim zainteresowaniem i potrzebą wykorzystane. Może to tyle. Państwo radni dostali tą informację. Chciałbym, żeby może zafunkcjonowała też taka prawda, że coś robimy na miarę portfela, na miarę możliwości organizacyjnych i tyle, na ile możemy, to robimy.